A ktoś dzwoni dzwonkiem, to pewnie kurier. Pewnie moja kamera już przyszła.
Nie, poczekaj, jaki kurier? Jaka kamera?
No sobie kupiłem, to sobie kupiłem.
Czy ty coś zamówiłeś?
Kamerę, żeby No oczywiście.
A zapłaciłeś za nią chociaż? Ach, idę sprawdzę.
<laughs> Dzięki.
Co on mógł tam zamówić? I dlaczego on tu... Ach, dlaczego on rozwala wszystkie pieniądze? Ty. Halo? O, nie ma nikogo. Co, pewnie ktoś zostawił? <gasps> List od policji. Co to może być? Co on znowu nawijał? Zostawić go na chwilę, wyszedł wczoraj i już wezwanie jakieś. Solinek!
Co?
Solinek, chodź tu na dół. Chodź tu na dół, musimy porozmawiać.
A co z moją kamerą?
Ja ci dam kamerę twoją, siadaj tu.
A musisz się na mnie drzeć?
Bo jaka kamera? Patrz, co było w skrzynce.
Co? List od policji? Mamy wyzwanie na komendę?
Co ty zrobiłeś?
Ja nic nie zrobiłem. Zresztą tu jesteś napisany i ty, więc jesteśmy oboje o to samo oskarżeni.
I jestem ja, ponieważ mieszkamy razem. Coś musiałeś wczoraj zrobić.
No, na pewno ja, jak zwykle ja. Tak, tak, tak. Chodźmy.
A kto wychodził wczoraj sam z domu?
Nie wiem, chodźmy po prostu to wyjaśnić. To na pewno jakieś nieporozumienie jest.
Czekaj, wezmę pieniążki, bo jak będzie trzeba za ciebie kaucję wpłacać, to chociaż żebyśmy trochę mieli ze sobą.
Tak, tak, kaucję, mhm. W ogóle tak swoją drogą, jak jesteś taki mądry, to byś zrobił prawo jazdy i byśmy sobie mogli jeździć samochodem, a nie teraz iść z buta.
Prawo jazdy jestem w trakcie robienia. Będziemy mogli kupić sobie samochód w końcu.
No, to koniecznie. Środki do tego są. Zobaczcie, jaki wandal po ulicy biega. No, zwariowany niedźwiedź.
Chyba ty, chyba ty.
<laughs> Patrz.
Nie wiesz, że to jest strefa osiedlowa i można?
Patrz, twoje słowa to są warte tylko to, gdzie tutaj można wrzucić. O, pa. To twoje słowa...
Tak, tak. A twoje widzisz, co tam leży?
<laughs>
O, twoje słowa tyle są warte.
Co?
Bajo jajo.
Jajo. <laughs> A, nie bądź taki szczęśliwy, bo zaraz jak nas zamkną.
To co? Chyba ciebie.
<laughs>
Ja nie mam nic na swoje tutaj do ukrycia.
No zobaczymy, zobaczymy. Musimy się wstawić... Nie ma nic napisanego.
Ja wiem, gdzie jest policja. Za szkołą.
No ja też wiem, widziałem. Tylko chodzi o to, że do jakiego pokoju czy coś.
Przez okno widać.
Ojej, ile to trzeba iść na te pasy.
No,
Narka!
Co ty robisz?
<laughs>
Czy ty idąc na policję jeszcze łamiesz przepisy?
Nikt się nie dowie. <laughs> Tyri, tyri, tyri. To są te bloki, które widzieliśmy w zaczarowanym lesie.
A jakie kolorowe. Mam pomysł.
Co?
Może kupimy mieszkanie w tych blokach.
Najpierw to ty prawo jazdy zrób, żebyśmy mieli zaparkować gdzie.
Patrz, jaki mają duży samochód, panowie policjanci.
No, zaraz będą nas odwozić, jestem tego pewien.
Chyba ciebie. Do więzienia.
<laughs> O, dzień dobry.
No, taki cwany, idź pierwszy.
Dzień dobry, proszę pani. My mamy tutaj taką sprawę, bo my dostaliśmy wezwanie tutaj takie.
Dzień dobry.
No i zabrałeś ty.
Xadek i Solinek? To wy wstawiacie swoje filmiki do sieci? Ach, tak. Już wiem, zapraszam na pierwsze piętro do sierżanta Denisa Sałęckiego. On wam wszystko wyjaśni. Czeka na was już od rana.
Okej, jesteśmy zaproszeni.
Pierwsze piętro. Pierwsze piętro. Tylko ciekawe, dlaczego ten pan od samego rana na nas czeka.
No zobacz, tu jakiś bandyta skuty siedzi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest pan Baton. <laughs>
Baton, baton.
Cześć, czekam na przesłuchanie, ale nie wiem, kiedy mnie wezwą.
Czy my pana skądś nie kojarzymy? Nie, pewnie nam się wydaje. <laughs>
A, powiem ci, że ten, no, wygląda podobnie, tak kwadratowo. To aż masakra. Nawet kwadratowa.
No, też bym tak powiedział. Okej, to chyba jest ten pokój.
Ten Denis Załęcki. To chyba tu.
Puk, puk, puk.
No, to wchodzimy.
Dzień dobry, panie sierżancie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
My byliśmy umówieni, znaczy umówieni, jesteśmy wezwani do pana tutaj na jakąś rozmowę o jakieś pomówienia. No tutaj, ja tutaj książeczkę dam.
Panie sierżancie, to wszystko on. To on się wymykał w nocy i chodził. No niestety nie udało mi się go przypilnować, ale panie sierżancie, obiecuję, że będę pilnował tego słonika.
Dobrze, proszę się uspokoić i usiąść. Już wam wyjaśniam, o co chodzi. Doszły mnie słuchy, że zostaliście właścicielami domku przy Pikselowej Alei 1. Możecie mi wyjaśnić, w jaki sposób weszliście w posiadanie tak luksusowego apartamentu?
To zabrzmi bardzo dziwnie i głupio. Ale to może Solinek wytłumaczy?
Tak, to jest bardzo nietypowa sytuacja, panie Denisie.
Mieszkaliśmy w wielkiej ruderze tutaj z Xadkiem, aczkolwiek okazało się, że pewnego dnia zabrakło nam zapasów w naszym domku, tak? A mieliśmy dużo...
Bo ktoś nas okradł, ktoś nas okradł.
Tak, ktoś nas okradł. No i jeszcze tego samego dnia poszliśmy nazbierać nowego jedzonka, bo byliśmy bardzo głodni i podczas zbierania jagódek znaleźliśmy tajemniczą skrzyneczkę. W skrzyneczce okazało się, że jest bardzo dużo pieniążków i adres właśnie, który zmierzał do tego domku. Chcieliśmy odnaleźć właśnie tego pana, który nam zostawił ten dar, tak?
Solinek się już... Chciał sobie, panie sierżancie, on chciał sobie to zatrzymać i nie oddawać. Ja chciałem oddać.
Nieprawda, to są pomówienia, tak? I doszliśmy właśnie do tego domku razem z Xadkiem i czekał na nas list, w którym się okazało, że za to, że jesteśmy dobrymi zwierzaczkami, skarb należy do nas razem z domkiem. Taka to była właśnie sytuacja.
Mamy na to dowody, wszystko tam, list, wszystko mamy, tylko że w domu. No nie spodziewaliśmy się, że to będzie potrzebne dzisiaj, więc nawet nie wzięliśmy ze sobą.
Okej, zwodzę was lekko, bo bardzo dobrze znam starego właściciela tego domu.
A mógłby pan nam coś opowiedzieć o tym właścicielu domku? Jesteśmy w sumie ciekawi, o co z tym wszystkim chodziło.
No, było to dosyć niespodziewane, że tak ktoś po prostu zostawia swój dom dla obcych ludzi.
Tak, tak.
Był to mój przyjaciel. Dorobił się tego wszystkiego poprzez swój talent artystyczny, rzeźby, malunki. Opowiadał mi, że ma już dość życia w bogactwie i zastanawia się nad koczowniczym lub hipsterskim trybem życia w poszukiwaniu inspiracji. Miałem to za zwykłe gadanie, ale jednak się zdecydował na taki krok. Musiałem sporządzić raport odnośnie tego, dlatego was tu ściągnąłem. To wszystko w sumie, jeżeli będziecie czegoś potrzebować, śmiało się do mnie zgłaszajcie. Denis Sałęcki, najbardziej prawowity policjant na tej komendzie.
Mhm. Czyli tak w sumie to nic nam nie grozi. Nie pójdzie ten kangurek siedzieć, ani nic takiego.
No właśnie, my nic nie zrobiliśmy, jesteśmy właścicielami teraz, opiekujemy się tym domkiem.
Nie, nic wam nie grozi. Musiałem sporządzić raport, jesteście wolni.
A tak pan... Dlaczego? Solinek,
Tak.
chodź na chwilę.
Musimy tutaj coś obgadać z moim prokuratorem, z moim adwokatem. Tak.
Ty widzisz? On jest rudy.
Tak, ja też go skądś kojarzę. Kiedyś wydaje mi się, że brał udział w walkach jakichś na MMA.
Chyba nie ma co z nim zadzierać.
No. Dobrze.
Ale on został policjantem?
No jak widać, tak. Dobrze, panie Denisie, jeszcze może sobie tutaj weźmiemy troszeczkę makowca, bo nas pan wcześniej częstował i będziemy się zbierać. Dziękujemy bardzo za tutaj zaproszenie i mam nadzieję, że nie do zobaczenia, tak?
Dziękuję.
Tak, do widzenia.
Uff, masz szczęście.
No mówiłem ci, że nic nie zrobiłem, a ty jak zwykle te swoje boomerskie teksty musisz słać. No.
A i ładny ten komisariat.
Tak? A wiesz co? Ja na dole coś widziałem, coś ciekawego. Może nam się to przyda.
Co widziałeś?
No bo słuchaj. Stoimy sobie...
Na pewno nie ten pan.
No nie, no nie. Chodzi mi o to, że siedzimy już w tym domu parę tygodni, nie mamy nic do roboty, lenimy się, a ja widziałem ogłoszenie na policjanta. Może byśmy złożyli CV.
Myślisz, że nas przyjmą?
Ja jestem wysportowany, no ciebie to może nie, ale ja na pewno się dostanę.
Co ty myślisz, że policjant tylko biega? Trzeba też umieć rozmawiać elokwentnie, dyskutować.
Tak!
Nie wiesz, myślę, że ja też się nadam. Ale chyba będę musiał zrobić te prawo jazdy szybciej, w razie co będą nas wysyłać samochodem na patrole.
Tak, a ja będę tak szybko biegał i skakał, że nie potrzebuję samochodu.
Będziesz najwyżej jeździł ze mną.
Tak. <laughs> To jak? Jesteś za takim pomysłem? Może być fajnie.
Tak. Mi się podoba.
Przygoda.
Bycie policjantem jest fajne.
No.
Tak mi się wydaje.
To co, wracamy do domu? Wysyłamy CV?
Chyba tak.
Dobrze. To dziękujemy, panie Batonie, za przyjęcie.
Panie Dominiko, do widzenia, do widzenia.
Trzymaj się, Baton. PDW.